Zapraszam Was serdecznie na kolejny webinar, który poprowadzę w środę dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku o dwudziestej trzydzieści tradycyjnie. I ten webinar będzie poświęcony nazywaniu komórek, nazewnictwie w Excelu. Będzie to wstęp do tematu i podczas tego webinaru omówimy sobie to, czym w ogóle te nazwy są, jak je się tworzy, gdzie żyją te nazwy, bo one sobie żyją gdzieś, niekoniecznie tam, gdzie my chcemy, jak się używa takich nazw, no i przede wszystkim dlaczego one są takie fajne, bo są fajne. <laughs> Pamiętajcie, że tradycyjnie na webinar trzeba się zapisać. w w w kropka malinowy excel kropka p l łamane na webinar. Tam możecie się zapisać na webinar. Warto to zrobić, ponieważ tylko osoby zapisane dostaną komplet plików excelowych, czyli po pierwsze te pliki, na których będziemy pracowali, pracę domową, bo będzie jak zwykle powebinarowo, praca domowa do wykonania i handout P D F do pobrania po webinarze. Praca domowa będzie rozwiązana na grupie facebookowej w piątek po webinarze, także też warto na tą grupę się zapisać. Linki wszelkie znajdziecie w opisie pod tym filmem. No, najważniejszy link to zapis do webinar, <laughs> na webinar, czyli malinowy excel kropka p l łamany na webinar. I też znajdziecie pod spodem link do tej grupy facebookowej, na której będzie rozwiązanie pracy domowej w postaci live'a na Facebooku. Zapisujcie się i tu, i tu, żeby być, wiecie, mieć kontakt z bazą, <laughs> być na bieżąco. No i cóż, no i do zobaczenia w środę dwudziestego drugiego maja o dwudziestej trzydzieści. Trzymajcie się, do zobaczenia.